Witajcie! Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Renault Mastera. Samochód, który pochodzi z 2013 roku i wyposażony jest w silnik diesla o pojemności 2,3 litra i mocy 150 koni. Moc, która przy tych gabarytach auta spokojnie sobie wystarcza. Możemy to auto załadować, a ładowność tego egzemplarza to 1150 kg. Możemy go załadować i te 150 koni wystarczy, aby płynnie i nawet na dłuższej trasie w prędkościach autostradowych jechać dynamicznie i przy tym ekonomicznie. Jeżeli chodzi o to, na co zwraca uwagę, to na pewno przód tego samochodu. Wygląda ładnie, nowocześnie i zwraca na siebie uwagę. Lampy, które pociągnięte są do góry oraz ten nowoczesny grill z licznymi przytłoczeniami zwracają uwagę na siebie i na pewno będą godnie reprezentować swoją firmę, jeżeli będziesz samochodem poruszał się. Ponadto duża maska i biały kolor pozwalają na proste i bardzo czytelne oklejenie samochodu reklamą Twojej firmy. Można tu na przykład wrzucić nazwę firmy bądź logo Twojej firmy, które na pewno zwróci na siebie uwagę, gdy będziesz tym autem poruszać się. Ponadto u góry znajduje się kabina sypialniana, którą też idealnie można okleić, załóżmy, nazwą firmy czy adresem strony internetowej, jeżeli ten samochód chcesz użytkować w swojej działalności gospodarczej. Co znajdziemy jeszcze, jeżeli chodzi o nasz egzemplarz? Znajdziemy tutaj kierunkowskazy w lusterkach, a lusterka są naprawdę duże i parkowanie na nie czy cofanie nie sprawi, nie myślę, nikomu problemu. Od dołu też znajdziemy mniejsze lusterko, które pokazuje nam martwy punkt. Przednie zderzaki oczywiście są w kolorze czarnym, jak to w Masterach standard. Istotne to jest dlatego, że jeżeli będziemy parkować przy jakichś niskich słupkach, gdzieś oprzemy się o coś, no to nie będzie na nim widać żadnych zarysowań. Jeżeli chodzi o stylistykę, zwraca też na siebie uwagę znaczek, który umiejscowiony jest w masce i w takiej czarnej obwódce. Ładnie to wygląda i bardzo elegancko. Szyba przednia jest duża, a tak jak prędzej mówiłem, na górze na tej kabinie sypialnianej znajdziemy też otwierane okna, co za chwilę Wam też pokażę. Z boku na drzwiach też znajdziemy listwy zabezpieczające przed porysowaniem, czarne, więc możemy śmiało te duże drzwi otwierać, nie bać się, że uszkodzimy sobie lakier czy obijemy o jakiś słupek, ponieważ te elementy bardzo mocno wystają i przy otwarciu są one, że tak powiem, narażone na uderzenie, a w związku z tym, że są czarne, to nie widać na niej uszkodzeń. Jeżeli chodzi o lakier, autko nasze pochodzi z polskiego salonu i z tego co wiem jest w pełnym oryginale. Jeździ nim jeden kierowca i widać to po zużyciu samochodu we wnętrzu. To auto w środku wygląda dosłownie jak nowe. Jest bardzo zadbane i widać, że klient sobie to autko naprawdę dbał i użytkował prywatnie dla siebie.
Tak jak już prędzej wspomniałem, opowiadając o tym aucie z przodu. Z boku znajdują się duże lusterka, na które parkowanie nie ma problemu. Są tu też kierunkowskazy, tu są te listwy ozdobne, o których prędzej wspominałem. Klamki są duże i takie mięsiste, które naprawdę jak chwytamy, czujemy, że mamy do czynienia z wielkim samochodem. Tutaj są poszerzenia, aby zminimalizować opory powietrza do plandeki, w związku z czym szyb lepiej to powietrze jakby opływa i mniej szumi podczas jazdy, przez co w środku jest dużo ciszej. Na kabinie sypialnianej, tak jak mówię, z boku znajdziemy takie otwierane okna z siatką przeciw owadami. Więc w nocy, jeżeli będziemy tam spali, możemy sobie to okno uchylić, a żadne owady też nam do środka nie wejdą. Plandeka jest duża. Z tego co pamiętam, ma około 4,5 metra długości i chyba, jak dobrze pamiętam, 2,22 m szerokości i 2,35 m wysokości. W związku z czym jesteśmy w stanie naprawdę dużo tutaj załadować. Sama plandeka ma też z boku, jak od środka popatrzymy, wzmocnienia, jeżeli chodzi o deski, więc nawet wrzucimy większe przedmioty, to nie uszkodzą nam plandeki i jest gdzie je zamontować pod względem bezpieczeństwa. Z boku też tutaj znajdziemy dodatkowy zbiornik na wodę. Mamy tutaj miejsce na płyn oraz kranik do umycia sobie rąk czy wody oraz dodatkowy schowek zamykany na kluczyk, gdzie możemy wrzucić wszystkie podręczne narzędzia czy przedmioty, które potrzebne nam będą podczas użytkowania tego auta w trasie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o linię boczną. Sama plandeka, tak jak widać, jest bardzo wysoka, a auto bardzo przestronne, jeżeli chodzi o właśnie tę przestrzeń ładunkową.
Jadąc z tyłu
Z naszym Masterem i widząc wysokość tej plandeki, możemy mieć złudzenie, że jedziemy za ciężarówką. Samochód naprawdę pod względem ładowności i przestronności jest godny polecenia. Jeżeli szukasz dużego, przestronnego auta, do którego jesteś w stanie załadować meble, duże przedmioty, długie przedmioty, to to auto na pewno zda egzamin. Jest to samochód, który na pewno w Twojej firmie zda rolę. Jesteś w stanie tutaj załadować i materiały dla firmy budowlanej, różnego rodzaju drabiny, płyty gipsowe i inne rzeczy. I jako auto do firmy, tak jak mówimy, przeprowadzkowej, jak i auto, które ma jeździć na trasy i przewozić długie, jakieś wielkie przedmioty na dłuższych odcinkach. A ładowność 1150 kg myślę, że spokojnie tutaj wystarczy. Ponadto samochód jest na kategorię B, czyli do 3,5 tony, więc myślę, że każdy pracownik będzie mógł tym samochodem poruszać. Z boku też znajdziemy obrysy, które pomagają w parkowaniu czy cofaniu i w nocy widzimy, gdzie kończy się nasz samochód. Lampy z tyłu są ładne, nie są uszkodzone. To samo jeżeli chodzi o cały ten pas tylny. Jest ładny i zadbany i widać, że nigdy nie miał tutaj żadnej przygody przy parkowaniu, nigdzie nie zahaczył. Plandekę odsuwamy, mamy tu oczywiście wszędzie pasy zabezpieczające, z boku jak i z dołu, a po otwarciu klapy tą tylną burtę możemy sobie opuścić. Samą plandekę, jeżeli nie potrzebujemy, oczywiście możemy zdemontować i zostaje nam wtedy ta otwarta przestrzeń z burtami, gdzieś do tej wysokości. W związku z czym, jeżeli chcemy użytkować to auto na przykład na budowie, możemy sobie plandekę zdemontować, zostawić gdzieś w garażu i użytkować tylko otwartą przestrzeń. Jeżeli potrzebujemy zamkniętą przestrzeń, no to jest to idealne rozwiązanie. Ponadto, jeżeli chodzi o plandekę, w środku jest naprawdę dobrze rozświetlona. U góry mamy plandekę, która przepuszcza światło, w związku z czym w takim warunku jak teraz, jak wejdziemy na pakę, to mamy naprawdę ładnie i jasno we wnętrzu. Dół kabiny wyłożony jest drewnianymi elementami, to samo na bokach, wzdłuż całej plandeki mamy poprowadzone deski, dzięki którym możemy spokojnie dłuższe przedmioty przewozić i nie bać się, iż rozerwią nam plandekę z przodu, z tyłu, czy też z przodu. We wnętrzu Renault Mastera poczujemy się jak w nowym samochodzie. Nasz egzemplarz ma co prawda duży przebieg, bo 559 tysięcy kilometrów, ale przebieg jest zrobiony w całości na trasach i przez jednego kierowcę. Ponadto auto było na bieżąco serwisowane i wszystko, co mogło się w tym samochodzie zepsuć przy tym przebiegu, zostało już tutaj zrobione i naprawione. W związku z czym na dzień dzisiejszy auto odpala dosłownie od pierwszego obrotu, a mechanicznie myślę, że nie wymaga wkładu finansowego. Jeżeli chodzi o wnętrze, stylistycznie wygląda to naprawdę ładnie i nowocześnie oraz bardzo funkcjonalnie. Znajdziemy tu m.in. taki klips na dokumenty. Jeżeli musimy wypisać na przykład dokumenty przewozowe, możemy tutaj na klipsa zamontować sobie dokumenty i spokojnie je uzupełnić. Fajnym rozwiązaniem też jest schowek na dokumenty, który mamy u góry. Tutaj możemy wrzucić całą teczkę z dokumentami. Obok znajduje się mały schoweczek na drobne przedmioty oraz miejsce na drobne do koszyka. U góry znajduje się miejsce gniazdo na 12 V, gdzie możemy podłączyć na przykład nawigację czy jakąkolwiek inną ładowarkę. U góry, jeżeli chodzi o użytkowników tras, na pewno spodoba się CB Radio, które jest tutaj zamontowane pod sufitce i bardzo ładnie tutaj się prezentuje. Jest to wbudowane dosyć, dosyć ładnie i elegancko. Jeżeli chodzi o kierownicę, jest ona wielofunkcyjna. Znajdziemy tu m.in. tempomat, możemy nim właśnie sterować, ustawić sobie na trasie prędkość autostradową i auto będzie nam cały czas ją podtrzymywać. Z tyłu kierownicy znajdziemy wielofunkcję, czyli możemy tutaj sterować choćby radiem czy telefonem właśnie z koła kierownicy. Radyjko, tak jak prędzej wspomniałem, jest fabryczne, wbudowane, jest gniazdem USB oraz gniazdem AUX. Ponadto łączy się z telefonem przez Bluetooth, w związku z czym możemy czy odtwarzać muzykę, czy właśnie włączać przez ten głośno mówiący, właśnie łączyć się z tym radyjkiem. Jeżeli chodzi o panel, na dole znajdziemy nadmuchy do pokrętła do regulacji nadmuchów, znajdziemy tutaj włącznik klimatyzacji, a tutaj jest przycisk do włączenia tempomatu lub ogranicznika prędkości. Jeżeli jedziemy przez miasto albo gdzieś, gdzie jest budowa, wiemy, że ma być fotoradar, możemy sobie ustawić ogranicznik prędkości, w związku z czym na przykład, nie wiem, na ograniczenie do 70 i samochód nam tych 70 nie przekroczy. Jak już wyjedziemy z miasta, możemy ogranicznik prędkości wyłączyć i wtedy już jedziemy sobie pełną prędkością. Szyby przednie sterowane są elektrycznie, lusterka również sterowane są tutaj elektrycznie z panelu. Pod względem ilości schowków znajdziemy ich tu naprawdę sporo. W drzwiach tu jest jedna duża wnęka, gdzie możemy wrzucić portfel, telefon czy wszystkie podręczne rzeczy. Tu jest taki długi schowek na dole, gdzie jest też takie wyprofilowanie pod butelkę. Możemy tu spokojnie sobie wrzucić dwulitrową butelkę z napojem. Tutaj w drzwiach jest kolejny taki mniejszy, zamknięty schoweczek, gdzie możemy wyrzucić. Tu jest wnęka właśnie po lewej stronie. Tu są dwa miejsca na kubki z napojem, możemy sobie tu kawkę na trasę włożyć. Tu jest kolejna mała wnęka. Tu po boku, po stronie pasażera jest duży, naprawdę duży i przestronny schowek, też z takimi miejscami na jakieś dokumenty. Mała wnęka u góry, kolejna wnęka u góry, możemy wrzucić znowu jakieś dokumenty i dwie małe półeczki u góry, znaczy u góry, po prawej stronie. Ponadto u góry znajdziemy zaraz pod podsufitką naprawdę takie duże, wielkie kieszenie z jednej, jak i z drugiej strony. Oczywiście w zasłonkach przeciwsłonecznych jest miejsce na na przykład dowód rejestracyjny, a w podsufitce po lewej stronie znajdziemy miejsce na okulary przeciwsłoneczne, które mają tutaj swoje miejsce. To są takie elementy, które może na krótkich trasach nikt nie doceni, ale jeżeli będziemy jechali 1000, 2, a może 3000 km i musimy zabrać ze sobą podręczne rzeczy, to na pewno ilość tych wnęk, które są, zdają egzamin. Tu postawimy sobie kawkę, tu podłączymy sobie ładowarkę właśnie do gniazda 12 V, aby telefon był podłączony. Tu możemy podłączyć CB radio czy nawigację. Radio właśnie z tym systemem głośno mówiącym, dokumenty przewozowe, a załóżmy portfel po lewej stronie. Niczego nie musimy szukać, wszystko ma swoje odpowiednie miejsce. Do auta też oczywiście posiadam komplet książek serwisowych, a pod właśnie miejscami na kubki też jest właśnie ta wnęka, gdzie te książki spokojnie się mieszczą. Tutaj od strony pasażera w środkowym fotelu też znajdziemy ogromny schowek. Tutaj jak widać jest naprawdę miejsca ogrom. W naszym egzemplarzu znajdują się tutaj takie podręczne rzeczy, jakaś skrzynka z narzędziami, jest tutaj trójkąt, apteczka, takie podstawowe rzeczy, które muszą być w samochodzie, ale jadąc trasę możesz spokojnie tutaj wrzucić sobie swoją torbę z rzeczami, z ubraniami na przebranie, czy nawet poduszkę do spania. Wszystko tutaj spokojnie się zmieścił, bo sam ten schowek jest ogromny i rozciąga się aż pod właśnie sam koniec drugiego fotela. A u góry znajdzie się kabina sypialniana, tak jak prędzej od zewnątrz Wam pokazywałem, jest tam też swoje źródło światła, jest ładowarka, a cała wyłożona jest miękkim, takim bardzo przyjemnym dotyku materiałem oraz taką gąbką, że wsiadając tam jesteśmy w stanie naprawdę spokojnie się wyspać, jakbyśmy leżeli u siebie w łóżku.
Tak wygląda, jeżeli chodzi o wnętrze. Oczywiście, jeżeli chodzi o zegary, są proste i czytelne. Znajdziemy też tu cyfrowy wyświetlacz kilometrów, komputer pokładowy pokazujący średnie spalanie, średnie prędkości. Jeżeli chodzi o radio, ma tutaj wyświetlacz u góry, też to ładnie, nowocześnie wygląda. Tutaj mamy wszystkie opcje właśnie tego radia wyświetlane. Tu jest przycisk do sterowania centralnym zamkiem i do włączenia świateł awaryjnych. Oczywiście źródło światła regulowane w różnych płaszczyznach, że pasażerowie mogą sobie, czy kierowca osobno właśnie to źródło pod siebie ustawić. Jedno główne źródło światła, więc pod tymi względami jest tutaj naprawdę fajnie. Do auta też rzeczywiście są dwa kluczyki, obydwa są sterowane z pilota, a skrzynia biegów jest sześciobiegowa, w związku z czym na dłuższej trasie możemy zaoszczędzić właśnie na zużyciu paliwa poprzez włączenie szóstego biegu. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o kabinę. Tutaj też, co mi się podoba, nie jest to takie ponure, wygląda to ładnie, góra jest troszeczkę jaśniejsza, taka szara, dół jest czarny. Właśnie ta wielofunkcja na kierownicy i fotele, które mają też ciekawe odcienie. Boki są czarne, środek jest taki niebieski, granatowy, a u góry mamy czerwone wstawki. Wygląda to naprawdę ładnie i ciekawie. Co do fotela, jeżeli byśmy chcieli dojść, to co prędzej wspomniałem do tego schowka, to też tutaj jest właśnie drugie dojście do tego schoweczka. Czyli jeżeli będzie pasażer siedział, możemy dojść od tej strony, jeżeli będzie siedział pasażer na środku, może do swoich rzeczy dojść od prawej strony. No i oczywiście auto jest trzyosobowe, więc jeżeli chcemy jakichś pracowników zabrać ze sobą na załadunek czy rozładunek, bez problemu możemy trzy osoby tutaj wrzucić i, tak jak mówię, pojechać gdzieś na trasę. Jeżeli chodzi o zużycie przy naszym egzemplarzu, tak jak mówię, jest ponad 550 tysięcy kilometrów, ale auto nie jest zużyte i wnętrze wygląda dosłownie jak nowe. Jedyne miejsce, gdzie widać troszeczkę zużycie, jest to kierownica, bo ona wykonana jest z plastiku, nie była przyszyta skórą fabrycznie, w związku z czym to zużycie troszeczkę tutaj widać. Poza tym i mechanicznie, i wizualnie, jeżeli chodzi o wnętrze, auto naprawdę prezentuje się, jakby dzisiaj opuściło fabrykę. Jest naprawdę ładne i zadbane, jak na swój przebieg i jak na swoje lata, bo tu jakby nie patrzeć, już minęło w tym wypadku 8 lat. Auto jest naprawdę, naprawdę ładne i uszanowane. Jeżeli autko Ci się podoba i jesteś zainteresowany zakupem tego samochodu, to oczywiście zapraszam na moją stronę www.autostein.pl, gdzie znajdziecie wszystkie opisy, dane techniczne i całą, że tak powiem, specyfikację tego auta, łącznie z wymiarami paki. Jest tam też cena tego samochodu, którą oczywiście zapraszam do zapoznania się i sprawdzenia. Jeżeli szukasz innego samochodu, samochodu osobowego czy innego egzemplarza, to oczywiście zapraszam do śledzenia mojej strony. A jeżeli film Ci się podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału. Będę nagrywał kolejne filmy o kolejnych samochodach, które będą się u mnie pojawiać. Co jeszcze z takich rzeczy istotnych, jeżeli chodzi o zakup, oczywiście jeżeli chodzi o Renault Mastera, tego, w którym teraz siedzimy, jest tutaj pełna faktura VAT, w związku z czym każdy, kto go kupi na firmę, jest w stanie sobie cały VAT od tego odliczyć, a samochód wrzucić w koszty. No myślę wszystko. Jeszcze raz zapraszam Was do subskrypcji kanału i do zobaczenia.
Warto zwrócić uwagę na stylistykę oraz stan samochodu. Samochód jest naprawdę w ładnym stanie, a lakier jest ładny i zadbany. Auto nie służyło budowlance, dlatego też nie nosi żadnych śladów uszkodzeń. Na drzwiach znajdziemy czarne listy zabezpieczające przed obiciem oraz oznaczenie DCI 150 oznaczające wersję silnikową. U góry znajduje się kabina sypialniana, a jak z jednej, jak i z drugiej strony ma uchylne okna. Lusterka są duże i parkowanie na nie nie sprawia problemu. Znajduje się w nich również kierunkowskaz. Pod plandeką znajdziemy jeden schowek zamykany na kluczyk oraz zbiornik na płyn i wodę, którym możemy umyć na przykład ręce. Przestrzeń ładunkowa jest spora, a plandeka jest w bardzo dobrym stanie, nie jest nigdzie przetargana ani rozerwana. Wnętrze jest czyste i zadbane. Fotele też mają ciekawą kolorystykę. U góry znajduje się czerwone wstawki, a środek jest niebieski. Na kokpicie znajdziemy miejsce na dokumenty. Tu możemy klipsem zamontować dokumenty i spokojnie je wypisać. U góry znajduje się schowek na całą teczkę z dokumentami. Poniżej znajduje się radio z Bluetoothem, panel do sterowania nadmuchami oraz klimatyzacją. Skrzynia jest oczywiście sześciobiegowa, a za nią znajdziemy włącznik do tempomatu i ogranicznika prędkości. Kierownica też jest wielofunkcyjna. Na kierownicy znajdziemy przyciski do sterowania tempomatem oraz za kierownicą cały joystick panel tak zwany do sterowania radiem. Zegary są proste i czytelne. Pozwolę sobie odpalić samochód. Zwróćcie uwagę, że samochód odpalił dosłownie od pierwszego obrotu.
Poniedziałek, wtorek oraz czwartek o godzinie 7.
Żadne kontrolki się nie świecą. Poziom oleju, tak jak pokazuje, jest ok. A znajdziemy na komputerze wszystkie dane podstawowe, jak przegląd okresowy, kiedy powinien być zrobiony, prędkość średnią, przebyte kilometry, zasięg na baku, aktualne spalanie, średnie spalanie, paliwo.
Oraz przebieg całkowity i chwilowy. Po prawej stronie znajduje się wskaźnik paliwa oraz temperatury. Prędkościomierz wyskalowany jest z 190, a po lewej stronie znajduje się obrotomierz. Pod względem ilości schowków znajdziemy tutaj dosłownie ich multum. Jeden schoweczek mały tu, tu jest wnęka, u góry jest wnęka, tam jest kolejna wnęka, po stronie kierowcy jest wnęka z gniazdem 12 V, do którego teraz podłączona jest CB Radio. Tutaj poniżej znajdują się miejsca na kubki z napojami. Tu jest kolejna półeczka, a schowek po stronie pasażera zamykany jest naprawdę duży i przestronny. Po prawej stronie obok nich znajdziemy kolejne dwie półeczki. W drzwiach z jednej i z drugiej strony jest jedna półka, tu jest drugi schoweczek i kolejna wnęka z wyprofilowaniem pod butelkę. A w fotelach po obydwu stronach znajdziemy otwierane fotele z dosłownie ogromnym schowkiem. Na podsufitce znajdziemy wyświetlacz pokazujący dane radia. Znajdzie się też przycisk do sterowania centralnym zamkiem i światłami awaryjnymi oraz źródło światła. W podsufitce też zamontowane jest CB Radio, a obok CB radia z jednej i z drugiej strony są duże przestrzenie, gdzie możemy wrzucić wszystkie podręczne rzeczy. W podsufitce znajduje się otwór do wejścia do kabiny sypialnianej. Kabina sypialniana ma swoje źródło światła, znajduje się tu też gniazda do ładowania np. Telefonu oraz te okna, o których mówiłem, które jest możliwość otworzenia. Mają też moskitierę, w związku z czym żadne owady tu nie wejdą. Cała kabina wyłożona jest takim miękkim, naprawdę dobrze wygłuszonym materiałem, który ugina się i jest bardzo przyjemny. Tutaj też znajdziemy takie wnęki, nie wiem, czy to widać teraz, ale możemy tutaj też swoje podręczne rzeczy wrzucić. A z jednej jak i z drugiej strony znajdują się wentylacje. W fotelu kierowcy mamy też podłokietnik, który na pewno zda egzamin na długiej trasie. Silnik, tak jak słychać, pracuje ładnie równo. Włączona też jest klimatyzacja na dmuchę, w związku z czym słychać, jak pracują wentylatory. Silnik, tak jak widać, nie był myty. Jest brudny, ale w całości suchy, nie ma nigdzie wycieków oleju. Jak już jesteśmy z przodu, warto zwrócić uwagę na ten grill, o którym prędzej wspominałem. Ma naprawdę ładny i nowoczesny wygląd. Szyby oraz lusterka sterowane są tutaj elektrycznie.